Wczoraj chciałem odejść w cień. Dziś pięć gwiazdek oraz ja, młody Hilton. To, co zaraz będę jadł, jedzie windą. Czuję się.
Siema, ja jestem Lego Kamyk, a to mój dom, który dzisiaj przebiegnę 100 razy dookoła. Zobaczymy, czy to się uda w tym odcinku. Dobrze, właśnie mamy metę XD, patrzcie, to jest meta XD, czyli w sensie jak przekroczę za XD, to mam jeden jakby punkt i muszę tak 100 razy przebiec, żeby i tu będzie jakaś końcówka, więc zaczynamy. 3, 2, 1, start! Dobra ludzie, już biegnę. Biegnę już, pierwszy prostopień ile mam, ale już za chwilę będziemy mieć setny. O co nie? Będzie ludzie mocny, ja wam mówię, to będzie fajne. A trochę szybciej, pospieszę się. Jeden. Uda, mam już drugi level, ludziska, to będzie odcinek będzie super, co nie? Wszędzie są rysy tęczowe, wiecie, o co chodzi, że się pękł telefon i za chwilę go rzucimy z balkonu, zobaczymy, co się z nim stanie. Więc to cóż, telefon zrzucamy, co nie? Patrzcie, ja teraz rzucę, patrzcie to, co nie? Się boję. 3, 2, 1! O kurde! O mój Boże! Czekajcie, ja to muszę zobaczyć, poczekajcie. Kurde, co ja dowaliłem. Dobra, czekajcie. Nikogo nie ma, nikogo nie ma, dobra. O mój Boże! Nie, co się z tym... O mój Boże! O kurde! O nie. Jestem w Lidlu, ale musimy być cicho. Jestem w Lidlu i musimy uważać, żeby nikt nas nie nakrył. Więc od dzisiaj nagrywał tylko będę tak, że nie będzie głosu. To jest kartka A4. A to jest kartka A5. Czym to się różni?
No tym ogólnie, że chyba, no że kartka A4 to znaczy kartka A5 to połowa kartki A4. <laughs> Ale to jest beka XD. I cześć, jestem Kamyk, zajmę się kolejnym odcinkiem na odcinku na moim kanale, a dzisiaj zajmę się takim dziwnym odcineczkiem, takim totalnie, no po prostu, takim randomowym odcinkiem po prostu. To będzie taki odcinek dzisiaj, że dzisiaj spróbujemy z tej kartki spróbujemy zrobić najmniejszy
Mi się da 5 razy przekrążyć balkon. Widzicie, to jest nasz pokój, właśnie taki pokój. Nie? O ludzie, co zaraz to robi to. Ale to jest super. O Jezu, co to o Jezu. Face, nie? O ludzie, przekrążam normalnie cały czas, nie? Beka po prostu. Ale to jest super zabawa, czajcie to ludzie. To jest super po prostu.
Buty. Teraz próbuję jeszcze owinąć jakkolwiek to się uda. Czekaj, gdzie mam to zrobić? O. Oj, ludzie, to będzie koszt ratunkowy. O. Jest, urwał się? O, się urwało. Więc dobra, idziemy do mojego domu, żeby ten challenge zrobić. Oczywiście będziecie mieć oczywiście w przyspieszeniu, jak to wygląda, bo ludzie, to naprawdę ten film był strasznie długi, co będzie teraz nagram, prawdopodobnie będzie bardzo długi, więc prawdopodobnie oczywiście dobra, to idziemy do mojego domu, co nie?
Dobra, ludzie, jestem na dachu, jestem ludzie na dachu, patrzcie to. O! Ej, pato normalnie. Wszystko jest takie, ja się tak boję teraz być. Ale pato, ludzie, jestem na dachu, widzicie to? Pato normalnie, pato. Jestem na dachu, nic nie, pato nie ma, pato. Czekajcie, tylko że nie wpadnę, mam tylko nadzieję, że nie wpadnę. Nie, gdzieś tu raz będzie koniec, nie? Czekajcie. Pato normalnie, gdzie ja jestem, pa na dachu jestem. O ja. Uda? No, wyglądało git, nie? Super wiedzieć, nie? Dobra. O nie, ta dach poleciała. O nie. O nie. Tak poleciała, o Boże. Arma fermi si sermin. Arma tu surme firmi tu tursian. Pięść demolki piątego stopnia. Bo to takie wiecie, że używał nieraz to, nie? Będę używał dużo razy tego koperka gdzieś się schować na przykład. No zobaczymy, czy nam się uda, co nie, no wiadomo, może nam się udać, może nie, więc ogólnie to ja mam sobie statyw, za chwilę będzie na statywie, a ja będę sobie robił to w przyspieszeniu, będę za chwilę kleił te wszystkie kartki i może coś z tego wyjdzie, no zobaczymy. To będzie eksperyment, więc zobaczymy właśnie, jak to wyjdzie, to miłego oglądania wam życzę.
Ale ja w to normalnie weszłem, ty. To jest po prostu, to jest po prostu jakieś żarty, ja to zrobiłem, bo uważaj sobie to. Normalnie co siedzę, jak jest tak cieplutko nawet, tak cieplutko, ty. Taki normalnie taki namiot i się, wiecie, taki namiot, który można nie... Normalnie można sobie chodzić, co nie, wyobraźcie sobie ten sposób, co jest, co to jest, co nie. A robimy, ludzie, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i wrzucam, ludzie, 3, 2, 1. O! No wyszło! Czekaj. Czekaj. Dobra, nie wyszło dobrze, ale znaczy dobrze, czekaj. Tylko wstrząsnąć trochę.
Nie mam złudzeń, nie dostanę.